Siemaneczko, ja jestem Kapen, a ty nie zapomnij nosić po domu klapek. Witam cię u mnie na kolejnym odcineczku z serii Gothic 2 Noc Kruka.
Hej!
Coś nie tak?
Słyszysz to? Nigdy w życiu nie słyszałem czegoś tak przerażającego.
Nie wiem, o czym mówisz. Ja nic nie słyszę.
Wszystko tu cuchnie śmiercią i zniszczeniem. Wejścia do tej krypty strzegą odrażające istoty. To kryjówka mrocznej, złowrogiej siły, której poddani nawiedzają nasz świat. Jestem prawie pewien, że mój amulet jest gdzieś tutaj.
Rozmawiałeś już z łowcami smoków?
Tak, ale spodziewałem się towarzystwa na kształt mojego dawnego bractwa. Tymczasem ci łowcy to dzika zgraja bezmózgich osiłków. To nie dla mnie.
Co się kryje w tej jaskini za skałami?
Coś nie pozwala mi zbliżyć się do wejścia. Jaskini strzeże magiczna istota. Widziałem ją w nocy, jak przeczesywała okolice. To straszne, odrażające stworzenie. Sunie w tej z powrotem między drzewami i wydaje się, że wysysa życie ze wszystkiego, do czego się zbliży.
Chodźmy dalej.
Spróbuję, ale bądźmy ostrożni.
No i dobra, w pierwszej kolejności udaliśmy się do tego grobowca, gdzie w pierwszej części rozmawialiśmy z Miltenem, żeby pomóc odzyskać Angarowi, bo go tutaj spotkaliśmy, jak już widzieliście. No, chłop tutaj odwalił sam praktycznie całą robotę, ale coś mu odwaliło.
Tylko śmierć i zniszczenie. Muszę się stąd wydostać!
No i musiałem sam sobie tutaj już przeszukać tą jaskinię, na szybko ją przeszukałem. No nie było tutaj za bardzo ciekawych rzeczy, więc uporałem się z tym jak najszybciej i poszedłem do Angara.
Co się stało?
Nie mogę iść z tobą dalej. Coś mi mówi, że nie wyjdę z tego żywy. Nie potrafię tego wytłumaczyć, ale za każdym razem, gdy stawiam czoła tym upiorom, czuję się, jakbym walczył z własnymi braćmi.
Chwila! Znalazłem twój amulet.
Dzięki. Już straci...
Co zamierzasz robić?
Wynieść się z... Kto wie, może się jeszcze...
No i dobra, następnie postanowiłem oczyścić teren wokół zamku. Było tutaj mnóstwo wargów, orków, wojowników, orków elit, szamanów. No ale sobie dawałem z nimi radę, nawet namiętko, że tak powiem. No i w trakcie oczyszczania tutaj okolicy z orków spotkałem naszych starych znajomych z najemników.
Wszystko w porządku?
Te buty mnie wykończą. Cała zbroja jest naprawdę w porządku, ale czy te wiązania muszą być tak cholernie ciasne? Jeśli je trochę poluzuję, buty pospadają mi z nóg.
Skąd masz te buty?
Stary Wiarus Bennett zrobił je dla nas, łowców smoków, a my słono za ten szmelc zapłaciliśmy. Jeśli kiedyś dorwę tego drania, to każę mu zeżreć te buty wraz z podeszwami, a do tego oddać pieniądze.
Na kogo czekasz?
Czekam, aż Cifer przywlecze tutaj swój szanowny tyłek. Musimy wyruszać.
Ładne obozowisko.
Święte słowa! Cuchnie tu jak w rzeźni. Wszędzie martwe zwierzęta i przegniłe drzewa.
Co tutaj robisz?
Siedzę tu już od pewnego czasu w oczekiwaniu na odpowiedni moment.
Odpowiedni moment? Na co?
Gdzieś tu powinien być smok. Od czasu jak się pojawił, zrobiło się tu wstrętne bagno. Dobrze pamiętam czasy, kiedy nie trzeba było tutaj brodzić. Teraz jednak <laughs> nie odważyłbym się przyjść tutaj sam. Cóż, Rod wciąż tu jest. A on by zwiał, gdyby zobaczył nawet jednego chrząszcza. A co z tobą? Nie przyszedł?
Czemu nie? Przyda mi się pomoc.
To dobrze. Czyli w końcu się stąd wydostanę. Ten smród jest nie do zniesienia. Daj mi tylko znać, kiedy.
No i dobra, no i po krótkiej rozmowie z nimi postanowiłem wrócić do oczyszczania okolicy z orków. Troszeczkę ich tutaj zmusiłem do pomocy dla mnie, bo się rzuciła na mnie większa grupka, chyba 4 orków tam było, 2 elitarnych, 2 wojowników, to już było troszeczkę za dużo i czułem, że sobie nie poradzę, dlatego sobie ich tutaj przyprowadziłem.
Hej, ty!
Angar?
Byłem w drodze na przełęcz, gdy nagle natknąłem się na bandę. Odczekam trochę i spróbuję znowu.
No, w międzyczasie spotkaliśmy Angara. No i jak się natknąłem na dużo większą grupkę orków, postanowiłem jednak wrócić do nich i udać się na
Teraz jest dobry moment, żeby ruszyć.
Chodźmy więc.
smoka. Po drodze na smoka było parę przeszkód po drodze, były bagienne jaszczury, były bagienne trutnie, było też kilku jaszczuroczłeków. No tutaj starałem się im troszeczkę pomóc, żeby nie zginęli, no ale głównie dawałem im tutaj odwalać całą brudną robotę. No tutaj już musiałem im pozwolić sami, żeby wykończyli tego jaszczuroczłeka, bo za każdym razem jak próbowałem im pomóc, to przypadkiem zabijałem Roda i
Hej!
tak to się kończyło, no.
Hej!
Ja sobie tutaj szybko wyleczyłem Roda
Co się z tobą dzieje? Hej, ty! Co się... Hej!
i zaraz tutaj będzie pierwsza potyczka z siłami ciemności.
Proszę, weź tę miksturę uzdrawiającą. Proszę, weź tę miksturę uzdrawiającą. Proszę, weź tę miksturę uzdrawiającą.
No dobra, założymy sobie oko. O, ciekawe, okej.
Biada ci, jeśli zbliżysz się jeszcze o krok.
Haha, oko Innosa najwyraźniej działa.
Było tu przed tobą wielu takich jak ty. Żaden się nie ostał.
Oszczędzaj oddech, twoje słowa mnie nie przestraszą, piekielny gadzie. Odpowiesz na moje pytania albo utopię cię w twojej własnej krwi.
A jakie piękne kwestie.
Śmiesz mi grozić, robaczku? Podaj choć jeden powód, dla którego nie miałbym cię od razu rozerwać na 1000 strzępów.
Nie możesz, stary, mam oko Innosa.
Jestem wysłannikiem Innosa, mam przy sobie święte oko. Nie masz wyboru. Rób co ci każę, albo spotka cię zasłużona kara.
Mów, czego ode mnie chcesz?
Kim jesteś?
Nazywam się Pan Drodor. Dobrze ci radzę. Uciekaj stąd, póki jeszcze możesz.
Gdzie znajdę resztę twoich ohydnych pobratymców?
Żywioły, od których wszystko pochodzi, utrzymują ten świat w harmonii. Każdy z nich sprawuje władzę nad jedną częścią świata. Szukaj żywiołów, a znajdziesz moich braci.
Okej, roger that.
Sługo ciemności, co cię sprowadza do tego miejsca? Czy twoim jedynym celem jest sianie strachu i zniszczenia?
Prawdziwy cel naszego przybycia do tego świata nigdy nie zostanie ci wyjawiony, człowiecze.
Na Innosa, co mam uczynić, by przegnać was precz z królestwa ludzi?
<laughs> By tego dokonać, musiałbyś najpierw zrozumieć znaczenie naszego spotkania, ale żaden z nas nie wyjawi ci go z własnej woli. Tylko oko mogłoby rozwiązać nasze języki i wyjawić ci nasz prawdziwy cel. W każdym razie po swojej śmierci niewiele będziesz miał z tej wiedzy pożytku. Oko pozwala ci rzucić mi wyzwanie, ale to w walce okaże się, czy jesteś mnie godzien.
Oby tak.
Jak mam zmusić do mówienia pozostałe smoki?
Tylko moje serce pozwoli ci odnowić moc oka, ale nigdy nie zdołasz wyrwać go z mojej piersi.
No dobra, no to czas na walkę.
Wyczerpała się moc oka. Nadszedł twój kres, człowieku.
O, dobra. Oni tutaj robią robotę za mnie, widzę. Okej. Gdzie mi tam, gnojku się leczy, patrz. Nie dajcie się gnojowi leczyć.
Tyle na ten temat.
No. Leżeć, gnido. Podła. Halo, Cifer, ogarnij się.
Cholera, nie żyje?
No nie żyje, byku.
Uspokój się, to już koniec.
O rany, ale wdechy, koleś.
XD.
Bagienny smok nie żyje. Co teraz zrobisz?
Nie mam pojęcia. Nie zastanawiałem się nad tym, naprawdę. W każdym razie możesz wrócić do Khorinis jako bohater. Założę się, że można na tym zarobić. Zastanów się.
No na pewno. Dobra, zobaczymy, co tutaj za skarby miał. Skórzany mieszek, skórzany mieszek, skórzany mieszek, skórzany mieszek, skrzyneczka, skórzany mieszek. Jeszcze trzy widzę, skórzane mieszki. I co to wszystko? Mam nadzieję, że to są mieszki, same seteczki. Okej. No i po pokonaniu pierwszego smoka wróciłem do zamku zdać raport z bitwy.
Całkowicie się z tobą zgadzam.
Mam wiadomości dotyczące smoków.
Mów!
Zabiłem smoka z bagien na wschód stąd.
Sam by na to nie wpadł.
To dobra wiadomość. Masz tu trochę pieniędzy na lepszy ekwipunek.
Czy w międzyczasie zaatakowały was smoki?
Na szczęście nie. Na razie mamy spokój.
Następnie postanowiłem wrócić do Khorinis i porozmawiać z każdym. Na pierwszy ogień poszedł Xardas i ku mojemu zdziwieniu spotkałem tutaj herszta orków. Tym bardziej byłem zszokowany, że mnie w ogóle nie atakował na początku. No i co, rozprawiliśmy się z tym hersztem. Nie było łatwo, bo nas troszeczkę zaskoczył tym, że na początku mnie nie atakował. I miałem takiego lekkiego mindfucka. No i tak, Xardas oczywiście nie miał do powiedzenia nic specjalnego.
Hej, ty! Co nowego?
Także dalej udałem się do Vatrasa. Vatras również nie miał nic ciekawego do powiedzenia.
Podziękowania.
No i zmieniło się to u Lorda Hagena, bo on już troszeczkę coś tam miał do powiedzenia.
Hej! Najlepsi wojownicy orków ruszyli do ataku.
Brednie. Moi ludzie nie donieśli mi o żadnym pospolitym ruszeniu orków. Może jacyś ich zwiadowcy zabłąkali się do pobliskich lasów.
To nie byli zwiadowcy. Przy jednym z nich znalazłem ten pierścień.
Pokaż. Niepokojące. To znak ich siły.
A więc orkowie porzucili swoje palisady i stanęli do boju w otwartym polu.
Nie widziałem ich jeszcze zbyt wielu. Głównie ich przywódców i kilku wojowników.
Tak? Zatem planują coś innego. To mało podobne do orków, by ich przywódcy wypuszczali się w pojedynkę poza swoje osiedla. Ale to świetna okazja, by uderzyć w ich czuły punkt. Gdy stracą swoich przywódców, morale całej armii osłabnie. Mam dla ciebie nowe zadanie, rycerzu. Masz zabić wszystkich orkowych przywódców, tylko przynieś mi ich pierścienie. Udaj się najpierw do Ingmara. Doradzi ci, jak skutecznie walczyć z takim elitarni wojownicy orków to jego specjalność. Często.
Orkowie planują ogromny atak.
Doprawdy? Bardzo...
Niektórzy z ich przywódców.
Nie wygląda.
Co to oznacza?
A jeśli mówisz prawdę, oznacza to, że próbują nas najpierw osłabić, wysyłając tu swoje... Przeważnie jeden dowódca prowadzi całą hordę orkowych wojowników. Zwykle nie spotyka się ich w grupach. Taka strategia ma swoje uzasadnienie. Przywódcy stanowią rdzeń sił szturmowych i zwykle są otoczeni kordonem wojowników. Dlatego, aby się do nich zbliżyć, trzeba pokonać przynajmniej 30 wojowników.
Co teraz zrobić?
Kiedy pojawiają się w takiej liczbie, to przeważnie tworzą patrol prowadzony przez najwyższego rangą przywódcę. Herszt zakłada siedzibę i wycofuje się do jakiejś jaskini, z której wydaje rozkazy swoim oddziałom. Gdyby udało nam się schwytać tego przywódcę, orkowi przywódcy lubią przebywać blisko wroga. Jego jaskini należy zatem szukać gdzieś w pobliżu farmy Lobarta zauważono kilku orków. Może...
Jak
Jeszcze nie wygraliśmy wojny, chociaż królewska armia... Wciąż jednak musimy stawiać czoła niewiele... Te stworzenia nie znają honoru ani wiary, dlatego wierzę w nasze
będziesz?
Mogę nauczyć cię specjalnych metod treningowych, dzięki którym wzrośnie twoja biegłość.
Chcę być.
No i tutaj już po uzyskaniu odpowiedzi, tutaj sobie dodałem w siłę punkciki, ale to już mniejsza z tym. Dalej postanowiłem poszukać tych hersztów i ich powybijać, więc udałem się najpierw na farmę Lobarta.
Wróć!
Tutaj była dosyć spora grupka orków, ale udało się ich pokonać.
Nie było łatwo, no bo wiadomo, trzech orków naraz, no to wiadomo, nie? Później znalazłem tą jaskinię, w której ukrywa się ten ich głównodowodzący tutaj. Na straży przed jaskinią stało dwóch hersztów. W jaskini znajdował się kolejny herszt. No i dalej na końcu był już ten ich głównodowodzący ork pułkownik. No i tutaj sobie go zamroziłem bryłą lodu, bo dwóch nie dałbym rady ich pokonać. I po pokonaniu tego pułkownika zdobyłem taką mapę. Podejrzewałem, że to jest mapa z posterunkami, więc je wszystkie wybiłem i wróciłem do nich.
Mam jeszcze coś do powiedzenia w sprawie orkowych przywódców.
Słucham?
Mam dla ciebie kolejne pierścienie.
Dobra robota. Tak trzymać. Zdziwiłbym się, gdyby w okolicy kręciło się ich jeszcze wielu. Jeśli chcesz, możesz nadal przynosić mi pierścienie, ale myślę, że orkowie dostali już odpowiednią nauczkę. Proszę, weź to złoto i kup.
No i dobra, tutaj sobie znowu rozdałem punkciki w siłę.
Chcę być silniejszy.
No i po wykonaniu tej misji tutaj z tymi hersztami wróciłem do doliny. No i już tutaj jesteśmy w drodze. A nie. Postanowiłem dokończyć tutaj wybijanie tych orków. I tutaj ta duża grupa wymagała aż dwóch deszczów ognia. I tutaj już jesteśmy w drodze do kolejnego smoka. Po drodze były jaszczury, zwykłe, ogniste, jaszczuroczłeki, a nawet ogniste golemy. Dobra, słuchajcie, jesteśmy już tutaj u kolejnego smoka. Widzę, że będę musiał się z nim zmierzyć samotnie. Także szybciutko zakładamy oko. Dobra, tutaj już mam czar przygotowany i lecimy.
Trudno uwierzyć, że nadal znajdują się ludzie gotowi poświęcić własne życie, byle tylko zobaczyć prawdziwego smoka.
Nie przyszedłem tu z wizytą towarzyską. Uprzejmości musimy chwilowo odłożyć na bok.
Chyba nie chcesz mi powiedzieć, że zamierzasz rzucić mi wyzwanie. <laughs> Skręcę ci kark, człowieczku.
Nie tak szybko, przyjacielu. Mam ze sobą oko i nosa. Nie masz wyboru. Odpowiesz na moje pytania albo zdechniesz w męczarniach.
Zatem pytaj, póki jeszcze możesz. Twoja władza nade mną wkrótce się skończy.
Kim jesteś?
Nazywam się Feomatar. To wszystko, czego się o mnie dowiesz. Spalę cię na popiół, gdy tylko wyrwę się spod władzy oka.
Każdy smok ma miejsce, w którym przechowuje swoje skarby. Gdzie jest twój skarb?
W miejscu, do którego nigdy nie dotrzesz. Postaram się o to, gdy moc oka osłabnie. Ukryłem swoje skarby wysoko na rozgrzanych skałach, gdzie nie dotrze żadna pozbawiona skrzydeł istota.
Kto wam rozkazuje? Kto was tu przysłał?
Naszymi czynami kieruje nasz Pan i Jego słowo mocy. Wkrótce nikt nie zdoła oprzeć się Jego woli. Jego ramię sięga daleko poza królestwo umarłych. Duchy nocy gromadzą się wokół, oczekując Jego nadejścia. Wkrótce zostaniecie pokonani, a On zapanuje nad światem. W porównaniu z Nim nawet my jesteśmy nic nieznaczącym pyłem. Nasz Pan nadejdzie, by wskrzesić wasze ciała z popiołów i wykorzystać je do podporządkowania sobie tego świata.
No dobra.
Oko straciło swoją moc.
O, super.
Naciesz się ostatnimi chwilami życia.
Zobaczymy, czy teraz będziesz taki mocny. <laughs> No i co teraz? Jeju, jaki. No i pięknie. Także ja tobie życzę, drogi widzu, miłego dnia, wieczora, nocy bądź weekendu. Zależy, kiedy oglądasz. Trzymaj się ciepło. No i dobra, w tym odcineczku to by było na tyle w takim razie. I do usłyszonka w następnym. Elo.